Proszę zaczekać. Panie pacjencie, proszę zaczekać.
O, moje plecy.
Stój, bo użyję paralizatora.
W porządku?
Masz mnie.
Dlaczego pan ucieka? Dlaczego pan ucieka z sali operacyjnej?
Bo pan jest konfidentem.
Pająka pan ma.
Ja kurwa nie chcę tu widzieć psów.
Ta?
E, Ruda, ten zielony cię wyzywał, przypierdol mu, ja spierdalam.
Nie wierzę. Saj taki nie jest, są chuj
Ech.
Nazwał cię żyrafą.
kurwa kłamie.
Oj.
Ta. Wasz kurwa koński ogon i ci będę wierzył, na pewno.
Teraz poczekasz sobie na policję. Nie obchodzi mnie. Będziesz tu czekał i tyle, nie obchodzi mnie.
Ej, dobra, jest ktoś z administratorów tutaj?
Co?
Wołaj Saja na rządowe, bo kurwa to jest idiota.
Nie, ja, ja jestem zmuntowany, bo mamy...
Nie no proszę kurwa, ktokolwiek.
Nie, napad mamy.
Pogada z policjantem, nie ze mną. Po pierwsze tak, już panu...
Na rządowy. Na rządowy zapraszam.
Nie, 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 nie obchodzi mnie pana rządowy. Poczekam na policjanta pierwszy.
Nie, idziemy na rządowy. Dobra.
Schodzi pan ze schodów.
Wbijasz rządowy czy majora?
Majora.
Dobra.